Jak często przeszukujesz media społecznościowe, aby znaleźć kontrahenta? Często? W takim razie czas wyróżnić swoją ofertę i zdobyć przewagę nad konkurencją. Załóż wizytówkę w pierwszym profesjonalnym katalogu firm transportowych pod adresem firma.transportowa.com.pl. Odpowiadaj na oferty, dołączając swoją wizytówkę. Pokaż, co wyróżnia Twoją firmę i zbuduj zaufanie u kontrahentów. Zyskaj więcej zleceń dzięki profesjonalnej prezentacji, która pozwoli Twoim klientom dostrzec doświadczenie, rzetelność i jakość Twoich usług. Zyskaj przewagę i bądź widoczny. Dołącz do platformy transportowej jeszcze dziś.